Dzień dobry widzowie, witamy serdecznie w następnym odcinku. Dzisiaj odcinek wyjazdowy. Jedziemy za granicę, zaraz się dowiecie gdzie. Przywozimy kolejny fajny eksponat do naszego muzeum. Historia jest bardzo ciekawa, bo polski samochód wyścigowy, których tylko 11 sztuk wyprodukowano, znalazł się w Niemczech. Dzisiaj niedziela, -1, a chłopaki mówią, że oni też jadą. Oni bez pracy żyć nie mogą. Więc odliczamy kolejno. Dawid, zapraszam.
Dzień dobry.
Piotruś. Witam. Pawełek.
Jestem gotowy.
Niemiec będzie w szoku, jak my z taką ekipą przyjedziemy. Jarek! Pędzel!
Obecny, witam.
A wziąłeś nasieneczko na drogę?
Zaraz muszę biec, no.
Weź damy Niemcowi.
Tak?
Biegnij!
O, to biegnę.
No, dawaj Niemcowi damy. No i oczywiście nasz kierowca Patryk, który zawsze z nami jeździ za granicę do Niemiec, a za kamerą Kamilek. Kamilek, ale ja jeszcze faktycznie przypomniałem, idę coś Niemcowi wziąć, jakiś piweczkę, jakiś kalendarz nasz z muzeum, tak? I może magnesik.
Dobra.
Także pa, pa, pa.
Siemanko.
Punktualnie o 6:09 wyruszyliśmy z Oławy w okolice Drezna. No może takie dalsze okolice. Wszystko po to, aby wrócić z kawałkiem polskiej historii do Muzeum Motoryzacji Wena w Oławie i dosłownie zostawić nim kilka śladów.
Teraz chodzi super!
PROMOT III to skonstruowany przez Zbigniewa Kulczyńskiego samochód wyścigowy. Był produkowany w latach 1984-1986. Do napędu wykorzystywano silniki 1.3 lub 1.6 z Łady. W porównaniu do poprzednika przesunięto do przodu pozycję kierowcy, aby uzyskać lepszy rozkład masy.
No i co, dobrze jest?
Powiem tak, pozycja jak u nas w nowej. Pa, i tu tylko cyk, cyk, cyk.
W zawieszeniu nie wprowadzono większych zmian. Karoseria została wykonana z laminatów. Składają się na nią dwa boki, pokrywa silnika i górne poszycie, które trzeba zdemontować, jeżeli chcemy uzupełnić paliwo. Za plecami kierowcy znajduje się zbiornik paliwa, a po bokach samochodu umieszczono chłodnicę ze Skody 105. PROMOT III aż do roku 1999 uczestniczył w wyścigowych samochodowych mistrzostwach Polski. Jednak cała ta historia zaczęła się od trzaśnięcia drzwiami.
Wziąłem dwa, może ma żonę.
Nie wiadomo, czy dojadą dwa.
No właśnie, schowam.
Przed kim? Przed sobą?
Z łakociami dla sprzedającego wyruszyliśmy w trasę, ale szybko zauważyliśmy, że kogoś zabrakło.
A gdzie jest Leszek?
Lesiu poprosił, żeby pod dom pod niego podjechać, bo mówi, że <laughs> nie będzie brał auta na trasę pod muzeum, więc jego odbieramy pod domem, także tutaj już Patryk dojeżdża. No, mam nadzieję, że już gotowy i czeka na zewnątrz. Która jest godzina, Pędzel?
Chwila po szóstej. Może nie będzie krzyczał, że spóźnienie.
A ciebie Ania puściła?
A pewnie.
Kurka, nie widzę go. Czekaj, on tutaj, tu mieszka w tej klatce. O, Nissan stoi, Nissan tu jest. Nie ma Lecha.
Zimno tu u niego.
Powiedz, zadzwoń do niego.
A na głośne mówienie daj, co nie? Na głośne mówienie. To ty dzwoń.
Dzwonimy.
15 po 6.
Aha.
Nie słychać tam?
Co, nie odbiera ciebie?
No.
Co tam jest, panowie?
No, gdzie ty jesteś?
Ja nie jadę. Ja mam dzisiaj spotkanie z doktorem.
Ale Lesiu, my czekamy na ciebie.
My tu pod twoją klatką jesteśmy.
No ale nie jadę. No przecież ja mówiłem Tomkowi, że nie jadę.
No mówili, że przyjadzie rano po ciebie.
Absolutnie.
No to nie pamiętasz, co nawet mówiłeś wczoraj.
No jak? No przecież ja nie byłem pijany wczoraj.
<laughs> Panie ministrze, to może jakaś pomyłka.
Oj, Lesiu, Lesiu, no. No a ten Niemiec chciał cię poznać, prawdziwego mechanika.
Dobra.
Dobra, Lesiu. Wypoczywaj, trzymaj się.
No cześć, bajo.
W niedzielę z doktorem.
<laughs>
Jedziemy dalej, no dobra.
I niestety tym razem musieliśmy wybrać się w trasę bez ministra Leszka. Początkowo warunki były bardzo dobre, ale stopniowo zaczęły się pogarszać, aż w końcu stały się naprawdę niebezpieczne. Do tego stopnia, że niektórzy nie rozstawali się z artykułami pierwszej potrzeby. Przed granicą postanowiliśmy zjeść śniadanie, ale zanim zdążyliśmy nawet wejść na stację, to pędzla rozpoznał jeden z widzów.
O, nasi!
Więc jak sami rozumiecie...
Przyjeżdżamy na stację zatankować, coś zjeść i o. I tak się to stało, nie?
Nawet w Zgorzelcu ciebie znają?
Nawet w Zgorzelcu. Aż się boję, co będzie za granicą.
Czesi na pewno cię oglądają, bo oni ten pata i mata to <laughs> lubią.
Tak. Ale nie wiem, czy Niemcy znają.
To poznają.
<laughs> My im pokażemy.
Ale zanim my im, to oni nam pokazali, jak wygląda kontrola na granicy. Osobowy bus pełen ludzi, do tego przyczepa. Taki zestaw mógł wzbudzić zainteresowanie służb. Udało się.
Bez kontroli.
<laughs> O, a tutaj była taka przyczepka covidowa kiedyś i wsadzali badyle do nosa.
Do mózgu.
A nasze mózgi wymyśliły, aby Patryk, który bardzo dobrze zna język niemiecki, zadzwonił do ministra Leszka, który co prawda tego języka nie zna, ale w każdym się dogada.
Aber Sie wollen nicht kaufen mein Wartburg für 200 Euro.
Warburg?
Wartburg.
Warburg, my mamy dwa Warburgi, także więcej chyba nam nie potrzeba.
Ah, schade. Okay. Haben Sie Telefonnummer von Chef?
No. No wszystkim mój telefon rozdaję.
Telefonnummer von Chef. Nicht?
Ale to szefa telefon?
Ja, ja.
Ja nie mam akurat tu przy sobie. Później by trzeba było zadzwonić.
Aber vielen Dank.
No.
Schönen Tag noch wünsche ich Ihnen.
No.
Ciao.
Ciao, hej, hej.
Ciao.
Mówiłem, że Warburga nie będzie chciał.
No i powoli dojeżdżamy do celu. Jedna minutka, 290 metrów. Panie Tomaszu, powoli jesteśmy u celu.
Tak, Maciuś?
Aha.
No, no.
No, wielozadaniowość jest w tym busie, także szanowni Państwo, za chwilę zobaczycie, po co tu przyjechaliśmy.
Witamy, witamy, Maciuś. Śnieg pada, śnieg, macie tam bialutko, co nie?
Chociaż pewnie wiecie z miniaturki.
Bardzo
My
Koła zjedzie.
się cieszę.
stąd za chwilę czymś wrócimy jeszcze.
Patrz, 124 kopiek.
Nie, ja jestem w Niemczech, nie? Pierwsze co, do kibelka muszę szybko.
Jesteśmy na miejscu.
No i ten.
O, ich auch.
Halo, guten Tag.
Schönen Tag, hallo.
Zapytałem się pana, to jest pan Thomas Roth, ja? Thomas Roth? Und bist du Fahrer, Rallye-Fahrer, oder?
Ich fahre Rundstrecke. Ich fahre den Heiko Cup und fahre Tourenwagen eigentlich.
Mhm. Wir sind aus Museum aus Polen und wir sind bei Breslau, Stadt heißt Olawa und wir sind große Gruppe.
Von wo? Okay.
Können alle Leute hier kommen? Diese Leute ist gute Mechaniker.
Dann komm.
Pędzel.
Ja, Pędzel, suche Arbeit.
Pędzel. Ty mi tu nic nie szukaj, ty mi tu nic nie szukaj.
Hello. O, te czwórka! Te czwarte, gut!
Ty mi tu nic nie szukaj roboty.
Te czwarte, gut!
Ale zobacz, jaki klimatyczny warsztacik. I trabanciki, trabanty. Prima, rewelacja.
Nasz skarb skrywał się pod tym pokrowcem. PROMOT 3, jeden z 11 wyprodukowanych, cały czas w użyciu, co właściciel pokazał nam na filmie w telefonie. Zamiłowanie do wyścigów pana Tomasa było widoczne na każdym kroku. Posiadał on nawet model swojej wyścigowej Łady,
21,5.
więc Pędzel też się pochwalił swoim nabytkiem.
Moja te czwórka.
Willst du haben?
No,
<laughs>
Te vier.
Możesz kupić.
Pan Tomasz zakupił Promota w 2009 roku w Niemczech. Ma do niego całą dokumentację. Oryginalnie ten samochód miał inne malowanie, ale najważniejsze, że dokładnie tym egzemplarzem w roku 1984 jeździł polski kierowca wyścigowy Tomasz Sikora.
Tomasz Sikora fährt mit dieser ProMod 80er Jahre.
84.
84, czyli w latach 80. Tomasz Sikora. Czekaj, pan odkłada.
lusterka Opel Manta.
Bo widać, że opony męczone. I teraz tak, tutaj macie z boku chłodnicę. To są chłodnice ze Skody 105. To jest chłodnica Skody 105. Here is motor Lada 1,3.
Lada 1,3.
Łada 1300. Skrzynia biegów taka sama jak w naszej Estonii, 25 skrzynia biegów jest Zaporożca. Zaciski są z dużego Fiata, hamulcowe. Podobna do Estonii. Kannst du starter? Weź tam sanie kliknij.
Nie, nasi tu są.
Flak. Może przymierzymy się, nie?
No próbuj. A masz pozwolenie szefa?
Szefie, pozwolenie jest na przymiarkę?
No tak, a tobie w zielonym właśnie, bo to pod zielony. Daj kurtkę. A kask masz?
Proszę bardzo.
Ale pędzel, jak będziesz pasować, to na kołach wracasz.
Kask mam, ale w busie. Chętnie. <laughs> Powiedz mu, że ja w wyścigach górskich mam trzecie miejsce w klasie malucha na zakończenie sezonu. Poważnie. Mogę przysłać zdjęcie.
A skąd? A skąd?
Ja. Breite Platz Bambino klasy.
<laughs> Nie, prawdziwe. O, nie, przecież to jest jakieś przeznaczenie. <laughs>
<laughs>
Ja naprawdę go nie przywiozłem z Polski. Czyli tak o. O jest. Okej.
Oho, o, pędzel.
No.
Kilka pudełek ptasiego mleczka temu, to może by się jej udało.
To gładko by się przedało, nie? A czekaj, pasy. Pasy też na kilka pudełek temu. Ale lusterka chyba Manta. Też mam takie w maluchu zamontowane właśnie. Jeszcze?
Jest.
O, good.
No i co, dobrze jest?
Powiem tak, pozycja jak u nas w nowej. <laughs> Też tak daleko.
Ten sam, ten vibe.
Jak to jest? Daleko są <laughs> dźwignie, no. Pa, i tu tylko cyk, cyk, cyk.
Ja się skontaktowałem z panem już w marcu, ale on powiedział, że ten sezon chce jeszcze pojeździć na torze i dopiero na jesień czy w zimie może go sprzedać, nie? Ale widać po oponach, że jeździ cały czas, nie? Także fajna historia, wraca to do Polski, przywieziemy go, no i będziemy sobie też jeździć po naszych torach, czyli w Kielcach, w Poznaniu. Tu jest, zobacz, teraz na feldze, felgi magnezowe i tutaj mamy podpis pana Tomasa Rota, czyli właśnie kierowcy tego bolidu.
Nie no, fajna! Znaczy, no, fajna!
Dobra, gasimy. Ale też fajnie, bo widzieliście, pan zadzwonił po żonę, że przyjechała szybko nam kawę zrobić.
Zu. Kamera nie czuje, ale piękny zapach.
Także też gościnni, fajni ludzie, nie?
Fajna!
Ale nas urodziłeś prezent?
Nie no, piękny zapach. Dobra, to ja kawy nie piję, ale tutaj się kawy napiję. Pan nas zaprasza na kawę, więc my coś do kawy oczywiście od naszych widzów. Także widzowie dziękujemy, że mogliśmy
Dankeschön.
bite. <laughs> To akurat znam.
Dziękuję.
<laughs> Dziękuję, o proszę.
Gdzie?
<laughs> Okej.
Jak było słodkie po niemiecku?
Sus, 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 bardzo sus.
Süß, süß.
I ptasie mleczko rozpoczęło karuzelę wzajemnych prezentów. Herr Thomas podarował nam kalendarz. Pan Tomasz za to zrewanżował się torbą prezentów z Muzeum Wena, wśród których również znalazł się kalendarz,
Das ist Kalender von unserem Bambino.
Sehr schön.
kilka innych upominków,
Polnischer Traktor Ursus. Kennst du Ursus?
Ursus kenne ich.
330
Ja, Polski, Traktor
Ja.
Traktor.
Ursus.
Und das ist polnische Fiat.
125 oder 126.
Ja.
26, ja.
ale przede wszystkim muzealne leszkowe.
Das ist unsere Bier, Leszkowe. Das ist am besten Mechaniker in Polen.
Aha.
A to sprawiło, że Herr Thomas wyciągnął działo potężnego kalibru.
O la la!
Generalnie sytuacja rozwinęła się na tyle dobrze, że po transakcji Herr Thomas zaprosił nas na obiad i zadbał o nastroje w drodze powrotnej.
Nie, to jest niesamowite. Wynegocjowali jeszcze krzynkę piwa, nie?
Thomas!
Danke.
Thomas!
Nie, przecież my nie dojedziemy, no. Ludzie złoci.
Dobra, damy radę, Kamil. Damy radę.
No tak, no pięknie.
Er kommt nach Polen.
Ja, okej, okej.
Komm nach Ja. Danke.
Dobra, ty już siadaj, ty już siadaj, ty już siadaj.
Ładną, najładniejszą jaką macie.
Danke, tschüss.
Siadamy.
No, kurde, powiem wam, że to jest jeszcze nie koniec, bo oni w ogóle wynegocjowali cały silnik, nie?
Tschüss.
Tutaj jest silnik schowany w bagażniku, także owocne zakupy. Danke, ciao.
Ciao.
Ciao, ciao, ciao. Ciężka droga przed nami.
Czas pokaże, czas pokaże.
<laughs>
W tak zwanym międzyczasie wypiliśmy wspomnianą wcześniej kawkę.
Pyszna niemiecka kawa.
O, ale zobacz, w takiej kuchni to można gotować. Piotrek, zobacz, jaka tu by jajeczniczka była.
Pędzel, 3 dni.
Co? Aha.
Ta kuchnia pod waszym władaniem i jest to samo co w muzeum.
No ale wiesz, no dziwisz się, to tak jakby było w śnieżny dzień, nie?
Słuchajcie, 3 dni tych lamp nie widać.
Sól chapie. Lampy nie dymiona.
No.
Lampa dymiona.
Lampa do polerowania.
Dobra, ja oczywiście, wiadomo.
O, no wiadomo.
Nie inaczej.
My z bratem, tak.
Tak jest. Team.
Dobra, pędzel to ja tutaj zacznę, nie?
A jest coś tam?
Proszę?
Jest coś tam?
Jest, jest, ale za chwilę nie będzie.
Zwiedziliśmy cały warsztat.
Chłopaki, ale tutaj by coś... Wy byście już coś pogrzebali, co? Piotruś?
Kurde, już.
No już tutaj pędzel coś patrzy się, co by
Dawidek, te czwóreczka?
Ja Land Rovera.
pasowało.
Ja Land Rovera.
Ale czekaj, on ma tutaj warsztat, on ma warsztat i on chyba taką T4, bo to się nie opłaca remontować, on pewnie rozbiera...
No, jak się nie opłaca te czwórki remontować? No.
Ale nie, no ale no zobacz, jest...
A, tej, no dobra, no.
Ale mówię o tej, ona jest cała pordzewiała, nie?
A, no bo tam kolano jest uszkodzone, no tak, no to
Ale co, on widzę tam silnik leży, czyli on chyba rozbiera na części.
na części, tak mówił, że 2,5, no to u nas też by się fajnie sprzedał. Także jakby zapytamy, ile może miejsce na lawecie jest, to
Jest zbyt na to.
Co?
pojedzie za bolidem.
Silnik do tego chcesz te czwórki?
<laughs> No jak na palecie?
A ty jaką miałeś? Jaki silnik?
Ja mam 1,9.
To dobry silnik.
No.
Dobry.
Byliśmy na obiedzie i nagle jakiś zamęt zaczął wydobywać się z toalety.
Co to, ręczniki? No gdzie są ręczniki? Ręce umyłem.
To będą ręczniki?
Chyba ręczniki.
Czy ja żeś, kurde, ale wybrałeś knajpę, że trzeba za ręczniki płacić.
Ty, no ale zobacz.
2 razy 2 euro.
W Polsce, nie będę pokazywał gdzie, jest 3 PLN.
No. Mm.
Zapłaciłem za toaletę, to za ręczniki w Niemczech.
No ale tu 4 euro za ręczniki? Tutaj. O.
O, ręcznik jest.
Ręcznik?
To nie ręcznik. A co to jest?
Co to jest?
Das kondom, kondom! Czyli bliżej domu chyba. <laughs> No zablokowali. To co, otwieramy, zobaczymy, co to jest?
Ty, ale tu...
<laughs>
Pędzel, ale tak głupio, że bez umywalki ręczniki.
No tak, a gdzie ręczniki?
Bo w tym się rąk...
Ty, ale kaktus jest! Ja drzewo to nie wiem do czego. Ty, ale kondom otwieramy, serduszko. Na co 3 euro wydałem?
4! O nie.
4. 4 za 3 sztuki?
Tak ręczniki popakowane?
Nie wiem. Czekaj.
Ale patrz, jak hermetycznie.
Spokojnie, zawsze na wszystko musi być instrukcja. Pamiętasz, jak był Leszek zamówił gumkę do czegoś tam, nie?
Leszek.
Była instrukcja, nie? O, tak,
Ty, jak powiedziałeś gumka, to ja już wiem, do czego to jest.
<laughs> To Leszek, kurde, kupił gumkę. Jest Polska! Pa, PL! Czytamy.
No to co to jest?
Musi Jarek przeczytać. <laughs> Jarek, przeczytaj to. Bo tam dalej po niemiecku coś.
Co to może być?
Myślę, że te gumki to z powrotem schować, nie? Żeby się nie pouszkadzały. Czekaj, bo dalej chusteczki szukam, o tutaj są.
Reasumując, zjedliśmy obiad, wepchaliśmy promota na przyczepę i wyruszyliśmy w drogę powrotną. Aura nadal była zimowa, natomiast wyobraźnię pędzla rozbudzało wyłącznie typowe danie nowoczesnej kuchni niemieckiej.
Kebab dużo! Dużo kebab!
Zamówiłeś nam?
Zamówiłem wszystkim.
Spoko.
Dużo kebab.
Patrz, a drugie miejsce zajęli na kebabie.
A w czym? O!
Zwei. Zwei. Zwei.
Zwei miejsce? Zwei miejsce kebab? O, dużo kebab. Po nas będziecie mieli one miejsce.
Paweł, jaki ty sos wziąłeś?
Amerykański.
<laughs>
W końcu jesteśmy na kebabie w Niemczech, no.
Może tu...
Słuchajcie, powiem wam tak. Jesteśmy w Niemczech na kebabie, zamawiamy jedzenie i Paweł mówi, że zamawia sos taki sam. Co wy na to?
A my jaki? Mieszany, mieszany.
To jest, nie przebijesz się, Dawid.
Ciężko.
Nie ma szans.
No ale mieszany, mieszany.
Osobiście nie posłuchałem rady eksperta i wybrałem sos ostry, czego pożałowałem kolejnego dnia rano. Natomiast królem tej uczty niewątpliwie był pan Dawid.
Znaczy, w karcie możemy zobaczyć pierwsza pozycja, także ja pojęcia nie miałem nawet, co zamawiam.
Szczęście początkującego.
Ja nawet nie wiedziałem, co za numer.
Kurde, ale wygląda bardzo dobrze. No dawaj, pędzel.
Niestety, jak ktoś się wybiera do Niemiec na kebaba.
Co nie?
Nie. Nie jest zły. Bardzo dużo. Ale no niestety może jest dobre. Ale tak jak mi, ja lubię kebab, jadłem w wielu miejscach, nie za granicą.
No ale opowiedz, jak smakuje, czego mu brakuje, czy ma finish na języku, jaki jest feeling, co zostawia po sobie.
Co zostawia, to jeszcze nie wiem.
Twój kumpel cię już pozdrawia.
O!
Ciao, ciao.
Co mówi?
Okay.
Okej, sehr gut.
Okej, ale nie taki jak u nas.
Gut, gut, guten Appetit, ja, guten Appetit, ja.
U nas, nie, u nas bardziej good appetit.
<laughs>
Powiem tak, w Oławie lepszy. Mam w bloku na osiedlu. No jest taki w bloku.
No dobra.
Naprawdę, no.
Dobra, smacznego.
Daj mnie.
Chyba to życzenie za bardzo nie podziałało, bo pędzel podejrzanie dużo jedzenia zostawił na talerzu.
O, ale pędzlowi chyba faktycznie nie do końca smakowało, żeby pędzel coś zostawił.
Pędzel naklejkę będzie naklejał.
Aha, pędzel nakleja naklejkę, pani nie pozwoliła, nie dogadał się, kurde.
No dobra widzowie, to jako kanał z doświadczeniem muzealnym 100%, za to zerowym doświadczeniem kulinarnym. Ja tam nie wiem, bo ja na tych kebabach się w ogóle nie znam. Na pewno rura piecze, druga rura też będzie piekła. Dobra, wracamy do wozu, formułka stoi. Jedziemy do Polski.
Droga powrotna minęła bez żadnych ekscesów i już po kilku godzinach od ostatniego kęsa kebaba byliśmy znowu pod muzeum.
Fajna przygoda z fajnymi kolegami. Pojedliśmy, zwiedziliśmy. No i co? Cały dzień od rana do wieczora. Godzina, która jest godzina? 22:15. Jesteśmy na miejscu w Oławie. Uwaga, uwaga, bo zahaczycie tyłem. No i co? Jutro odpalamy, trochę pojeździmy na placu, nie, Kamil?
Pewnie, że tak.
No i polecam tą ekipę na wyjazdy. <laughs> Jest wesoło, nie, chłopaki?
<laughs>
A jak?
Tak. Bardzo dziękuję, Piotruś. Dzięki bardzo.
My również dziękujemy
Pędzelek.
To my dziękujemy również.
za fajny wypad.
Ty całą drogę spałeś, chrapałeś, no.
No, ale czuwałem, czuwałem. <laughs> Czuwałem, żeby wszystko było bezpiecznie.
No i gra, panowie. To co, do domu, jutro do roboty i po robocie.
Kurwa, jest zajebiście. Ja mógłbym jeździć cały dzień, mimo że mi zimno. Nie no, jest mega. To się zamarzę. Choćbym miał to teraz czyścić szczotką do zębów, to i tak się opłacało. To co, a teraz Kamil?
Ja?
No jak? Ja też to nigdy nie jeździłem.